Do serwera, nie do twojego streama.
O, teraz chyba będzie. O! Jestem online!
To daj linka. Po prostu kliknij prawym na ekran w YouTubie i kopiuj link.
Chwila. Gdzie tu jest? Edytuj. Chwila. Hubert Urbańczyk, twój kanał. Na żywo. Chwila. Hubert Urbańczyk, twój kanał. Na żywo. Chwila. Hubert Urbańczyk, twój kanał. Na żywo. I co, widać?
Teraz jest live, tak.
Hubert Urbańczyk, twój kanał.
Panie Adaś?
I co, są lagi czy normalnie?
No.
I co, widać?
Co tam?
Normalnie. Teraz jest live, tak.
Idziesz tutaj? Gdzie?
Twój kanał. I co, są lagi czy normalnie?
Jest online.
A napisz coś na czacie.
Co tam?
Widać?
Normalnie.
Idziesz tutaj? Aha, gdzie?
Wyłączyłem, bo
Aha.
A, okej. Są lagi czy normalnie? A napisz coś na czacie. Widać?
Idziesz tutaj? Aha, gdzie?
A, okej.